Dobrze, a co jeżeli będą młotki zamiast odpoczynku? Czyli niestety skąd się w ogóle wzięła to moje szkolenie, temat tego szkolenia i tej prezentacji? Bo coraz miałem sporo spotkań, sporo szkoleń w firmach, które owszem, ewidencję czasu pracy kierowców liczyły, ale w ogóle nie analizowały tego, co się dzieje tam pod spodem, czyli co jest ustawione na tachografie, co kierowca zaznaczył. No i ta ewidencja w niektórych przypadkach była mocno, mocno przekłamana. Więc co będzie w takiej sytuacji, jeżeli kierowca faktycznie ustawi te młotki zamiast odpoczynku, czyli chociażby tak jak tutaj. Czyli znowu mamy ten sam przykład co poprzednio, 3 godziny jazdy, 2 godziny jazdy, 3 godziny jazdy, ale pomiędzy kierowca ustawił młoteczki, a nie łóżeczko. Znowu godzina 40 zł dla przykładu, odpoczynek dzienny niewliczony, do czasu pracy będzie wliczone aż 11 godzin, bo wszystkie czynności tak naprawdę tutaj jazdy i młoteczków będą wliczone do czasu pracy, czyli jazda i 3 godziny tych młotków, dyżuru w ogóle nie będzie, czyli wynagrodzenie wyniosłoby 440 zł, zakładając, że nie ma nadgodzin znowu, bo jeżeli będzie system podstawowy, 3 nadgodziny się pojawią, jeżeli będzie system równoważny, nie muszą się pojawić, zależy od tego, jak będą wyglądały równoważenia tego wymiaru czasu pracy w innych dniach tego miesiąca bądź okresu rozliczeniowego. A co jeżeli będą młotki zamiast odpoczynku, nie w taki sposób, że kierowca tam gdzieś w ciągu jednego dnia się pomylił, tylko zrobił to w następujący sposób, czyli 5 sierpnia kierowca zakończył pracę w piątek w Polsce i niechcący ustawił na tachografie czynność innej pracy, czyli tutaj mamy tę inną pracę zaznaczoną w taki sposób, czyli dokładnie 68 godzin i 20 minut mamy czasu pracy od 5 sierpnia od wyjęcia karty do 8 sierpnia w poniedziałek do włożenia tej karty przez kierowcę. Czyli tu normalnie były odpoczynki dzienne, czyli łóżeczka i w którymś momencie kierowca zaznacza na tachografie przez 68 godzin i 20 minut tę inną pracę. I wówczas, jeżeli tego nie przeanalizujemy i nie poprawimy, no to pojawi nam się dosyć dużo tej innej pracy i mogą się pojawić też przekroczenia normy czasu pracy, chociażby tygodniowego czasu pracy, bo zwróć uwagę, że samej jazdy jest tylko 36 godzin i 18 minut w tym podsumowaniu, ale tej innej pracy, czyli tych młoteczków, jest aż 70 godzin i 7 minut. Więc jakbyśmy to dopodsumowali, to da nam ponad 106 godzin pracy, więc na pewno czas pracy w tygodniu będzie w tym przypadku przekroczony, aczkolwiek tutaj trochę nie do końca te sumowanie dobrze pokazuje, bo do czasu pracy w tygodniu, ten czas pracy w tygodniu zakończyłby się w niedzielę o 24.
Czyli od poniedziałku od 00 do niedzieli do 24, zatem ten ostatni dzień akurat do liczenia tej normy by wypadł, no ale kilkanaście godzin nie zmieniłoby faktu, że tutaj zamiast 100 godzin łącznie tego czasu pracy byłoby minus tam 10 czy minus 18 akurat w tym przypadku, czyli i tak byłoby powyżej 60 godzin czasu pracy w tygodniu, normy pewno średniotygodniowe też mogłyby zostać poprzekraczane. A tak niestety widzę, takie ewidencje czasu pracy widzę, gdzie nikt tego nie analizuje i potem do ewidencji czasu pracy wrzucają nam się właśnie takie sytuacje. Pokażę to zresztą w tej naszej ostatniej części, czyli w przedostatniej części, czyli w warsztacie z programu 4Trans w przykładach. Będę to pokazywał.